Opowieści z jedzeniem w tle, kochani, to opowieści, względem których odczuwam wyjątkową słabość, jak dobrze zresztą wiecie. A jeśli jeszcze taka opowieść zabiera nas w przeszłość, do XVIII wieku, najlepiej, do czasu tej wielkiej dworskiej opulencji i wszelkich rozkoszności, to nic tylko podjadać i zaczytać się nie inaczej. Hej, hej, moi drodzy, w ten cudny, nieco leniwy dzień wita Was Olga z Wielkiego Buka. Żadne cierpienie nie trwa wiecznie, przekonywała często samą siebie, by zasiać w swoim sercu nadzieję, że wszystko przemija. Tymi oto słowami rozpoczyna się widowiskowa, pełna rozmachu i smaku wyjątkowych potraw powieść hiszpańskiego scenarzysty i pisarza Fernando Muneza Kucharka z Castamar, którą recenzuję dzisiaj dla Was we współpracy z wydawnictwem Znak. To powieść, która sprawdzi się dla wszystkich miłośników grubaśnych opowieści historyczno-romantycznych. A na deser macie, kochani, serial Netflixa, do którego odcinki napisał również Fernando Munez, a który idealnie uzupełni Wam tę grubaśną jakże lekturę. Rok 1720, Hiszpania. Świat Klary Bellamonte zawalił się w posadach wraz z niespodziewaną, jakże nagłą śmiercią jej ukochanego ojca. Z dnia na dzień z dziewczyny o świetlanej przyszłości stała się młodą kobietą bez protekcji, ale na szczęście. Na szczęście Klara, kochani, ma niezwykły talent, a mianowicie potrafi hipnotyzować niemal zapachem i smakiem swoich potraw. Klara po prostu potrafi gotować. Potrafi gotować tak zjawiskowe i niezwykłe potrawy, że dzięki swojemu talentowi zostaje zatrudniona na dworze owdowiałego księcia Castamar. A ten dostrzega jej talent i dostrzega również jej wyjątkową urodę. Wkrótce posiadłość Castamar stanie się sceną dla dworskich intryg, licznych spisków i walki o te największe wpływy. Początek XVIII wieku w Europie, z wyszczególnieniem tutaj właśnie terenów Hiszpanii, obfitował, kochani, w liczne i jakże barwne wydarzenia historyczne. Wojna o sukcesję hiszpańską, jaką toczyły europejskie imperia, została zwyciężona przez niejakiego Filipa V Bourbona, ostatniego z dynastii Habsburgów na hiszpańskim tronie. Była to po prostu epoka jakże zagmatwanych sojuszy pomiędzy tymi największymi rodami Europy. Epoka arystokratycznych szarad i intrygujących koalicji, których często nie można było wcale przewidzieć, jak i ich skutków. Fernando Munez porywa czytelników właśnie w tamten czas do roku 1720. Pozwala, słuchajcie, przyjrzeć się z bliska całej tej arystokracji, która z nudów, z zasiedzenia, z całej tej bezczynności oddawała się po prostu przeróżnym bezeceństwom. Spiskowali, podtruwali, mordowali, wszystko to w okolicach koronek, fifiurek i tiulów.
I zjawiskowych dań oczywiście. Kucharka z Castamar w całej tej swojej widowiskowej, salonowej krasie nawiązuje całkiem otwarcie do klasyków literatury światowej właśnie minionych epok. Munez w posłowiu chociażby wspomina inspirację tymi obyczajowymi obrazkami pióra Jane Austen. Ale przypomina również dzieło wcześniejsze, jedno z moich najulubieńszych zresztą, również znaczące kulturowo, czyli Niebezpieczne związki Pierre'a Choderlos de Laclos. To właśnie podobne temu XVIII-wieczne rozpasanie widać również na kartach Kucharki z Castamar. Akcja powieści w końcu toczy się nie wokół perypetii politycznych, ale wokół spisków sercowych i intryg dworskich, a wszystko to skupione wokół jednej konkretnej lokacji, jaką jest dwór Castamar. Munez rozstawia zresztą swoich bohaterów niczym pionki na szachownicy. Jednak to kuchnia wraz z naszą główną bohaterką staje się sercem i osią całej fabuły. W ogóle bardzo ciekawym elementem ograniczającym tutaj świat powieści jest agorafobia, na którą cierpi nasza główna bohaterka, nasza Klara, a która nie pozwala jej wyjść poza właśnie świat samego dworu. Pozwala to utrzymać cały portret Castamar w ryzach, malując również obraz całej epoki, jednak skupiony bardziej do wewnątrz niż aspirujący do okazywania tego, co na zewnątrz. Już dawno jako czytelnicy nie mieliśmy, kochani, do czynienia z powieścią tak widowiskową, tak falbaniastą, tak kostiumową w całym tego słowa znaczeniu. Kucharka z Castamar pozwala nam przenieść się w czasie, zajrzeć właśnie do tej dawnej historii, jednocześnie kochając, nienawidząc, przeżywając wszystkie te intrygi z naszymi bohaterami. Opowieść Klary w gruncie rzeczy to tak naprawdę historia stara jak świat. Młoda dziewczyna, dojrzały mężczyzna, liczne perypetie sercowe również, a wszystko to prowadzi do widowiskowego finału. Warto tutaj również zwrócić uwagę na to, że chociaż powieść Muneza oparta jest o schematy klasycznego romansu historycznego, to nie samym romansem jednak <laughs> fabuła tutaj żyje. Sam autor zresztą daje tutaj od siebie dużo, dużo więcej. Jak dla mnie to jest perfekcyjna lektura na długie, jesienne, zimne wieczory, a na deser oczywiście do podjadania serial na Netflixie. Kucharkę z Castamar mamy dla Was razem z wydawnictwem Znak do wygrania, a pytanie konkursowe super proste, słuchajcie. Co jest Waszym ulubionym daniem, ukochanym daniem i dlaczego? Swoje odpowiedzi wpisujcie w komentarzach pod filmem. Konkurs trwa przez tydzień, potem wybiorę jednego zwycięzcę. Wyniki konkursu pojawią się w opisie pod tym filmem, jak i w poście dedykowanym na społecznościach YouTube'a. Wyszukujcie tego posta właśnie na społecznościach. Pojawia się tak mniej więcej co 10 dni.
Kucharka z Castamar, jedna z <laughs> najpyszniejszych opowieści z jedzeniem w tle, bez dwóch zdań w tym roku. Słuchajcie, ta powieść jest widowiskowa i widowiskowe to w ogóle jest hasło tej recenzji. Fernando Munez w piękny sposób pokazał życie dworskie właśnie XVIII wieku. Te wszystkie intrygi, spiski, czego tutaj, słuchajcie, nie ma. Ogromnie również spodobało mi się to ograniczenie świata bohaterki do bardzo konkretnej lokacji. Tak naprawdę zaczynamy od tego serca, czyli od kuchni, a potem odchodzimy małymi jakby okrążeniami wokół właśnie samego Castamar. Czyta się z prawdziwą przyjemnością, jesteśmy wciągnięci w tę opowieść i nie ma tutaj takiego przesycenia językowego, więc tak naprawdę lecimy przez tę opowieść. Czyta się, kochani, z przyjemnością, czyta się smakowicie, nie ma tutaj takiego przesycenia językowego, ale całość jest naprawdę pięknie napisana i równie pięknie przetłumaczona. Mam nadzieję, że Kucharka z Castamar Wam się spodoba. Dajcie, kochani, znać, czy może widzieliście serial, oglądacie, szykujecie się również na drugi sezon, dawajcie koniecznie znać. Oczywiście możecie również Kucharkę z Castamar dorzucić do wielkobukowego bingo, jak najbardziej możecie również o niej poczytać na blogu. Do zobaczenia! Pa, pa! Kucharka z Castamar idealna na jesień, a ja tutaj podrzucam Wam audiobooki, opowieści do słuchania właśnie, idealne na jesienne wieczory. Kochani, zostawiajcie łapki w górę, będzie mi ogromnie miło. Piszcie komentarze i bawcie się pysznie. Do zobaczenia!